Dołącz do wyścigu, który pomoże w przygotowaniu mapy europejskiej przyrody. Możesz dołączyć do ludzi z całego kontynentu, którzy spotykają się, aby odkrywać przyrodę w swojej okolicy. Fotografując rośliny, zwierzęta, ptaki i owady w swojej okolicy, możesz wspierać lokalne ochronę przyrody i międzynarodowe badania. Zdobędziesz informacje dotyczące otaczającej przyrody i jednocześnie poznasz niesamowitą społeczność internetową. Wzięcie udziału jest proste. Zobacz, jak to działa. Pobierz darmową aplikację iNaturalist z Twojego sklepu z aplikacjami. Załóż konto i zaloguj się. Znajdź jakiś dziki gatunek. To może być ptak lub pszczoła, drzewo lub ropucha. Wszystko się liczy. Zrób zdjęcie. Teraz zabawna część. Co widziałeś? iNaturalist pomoże Ci zidentyfikować to, co znalazłeś, podsuwając sugestie. Nie musisz być ekspertem. Upewnij się, że lokalizacja została zapisana. Wyślij, aby udostępnić swoje zdjęcie dzikiego gatunku. Twój zapis zostanie automatycznie udostępniony na iNaturalist jako część europejskiego BioBlitzu. Po udostępnieniu zdjęcia międzynarodowa sieć użytkowników iNaturalist może potwierdzić lub zasugerować inną identyfikację, dzięki czemu będziesz mógł dalej uczyć się o tym, co odkryłeś. Jeśli wolisz robić zdjęcia dzikiej przyrody za pomocą aparatu fotograficznego, możesz przesłać je do iNaturalist z pomocą przeglądarki internetowej. Upewnij się tylko, że pamiętasz, gdzie je zrobiłeś. Zaangażowanie się w europejskiej BioBlitz może mieć duże znaczenie dla lokalnej przyrody i sprawić, że odkrywanie przyrody w swojej okolicy będzie łatwe i przyjemne. Aby dowiedzieć się więcej, odwiedź stronę internetową lub śledź nas na mediach społecznościowych.